Dąbrowiecka Góra znajduje się w lesie na terenie Karczewa w województwie mazowieckim. W czasie drugiej wojny światowej znajdował się tu niemiecki punkt oporu wchodzący w skład umocnień Przedmościa Warszawskiego, wybudowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku przez Niemców. W tym okresie wojska niemieckie przystąpiły do odbudowy umocnień Przedmościa Warszawskiego, Brückenkopf Warschau, pochodzących jeszcze z czasów pierwszej wojny światowej, z roku tysiąc dziewięćset piętnastego. W skład punktu oporu Dąbrowiecka Góra wchodziły dwa obiekty: schron obserwacyjny artylerii typu Regelbau sto dwadzieścia A oraz schron bojowy typu Regelbau pięćset czternaście. Schron Regelbau sto dwadzieścia A ma wymiary czternaście metrów na jedenaście i pół metra i jest największym ze schronów wzniesionych przez Niemców na Przedmościu Warszawskim. Grubość jego żelbetowych ścian i stropu wynosi dwa metry. Schron pierwotnie posiadał dwie strzelnice osłonięte pancernymi płytami ze stali, jedną w kazamacie flankującej, a drugą w strzelnicy obrony wejścia. Na szczycie znajduje się pancerna kopuła obserwacyjna o średnicy półtora metra. Znajdują się w niej cztery otwory na lunety boczne oraz górny otwór dla peryskopu obrotowego. Wyposażenie schronu składało się z piecyka węglowego, filtrów powietrza oraz dziewięciu prycz dla załogi. Wszystkie zewnętrzne elementy schronu były pokryte kamuflażem i dodatkowo okryte siatką maskującą.
Sąsiadujący, drugi z obiektów, Regelbau pięćset czternaście, ma wymiary dziewięć metrów na dziesięć i ścianę o grubości dwóch metrów. Wewnątrz przewidziano prycze dla sześcioosobowej załogi, schron posiadał strzelnicę obrony wejścia, a głównym uzbrojeniem schronu był C K M M G trzydzieści cztery na lawecie fortecznej.
Zapraszamy do subskrypcji naszego historycznego kanału. Kliknij na czarną ikonkę Pro Patria Poland Team i subskrybuj. Dziękujemy i do zobaczenia.